Cześć, mam na imię Patryk, a to jest kanał ReefHouse. Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na wydarzenie, w którym wezmę udział. Jest to Exotic Fest, który odbędzie się 27 marca pomiędzy godziną 10 a 16 na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Przygotowuję się do tego wydarzenia już od kilku dni. Teraz pokażę Wam krótką zajaweczkę tego, co możecie zobaczyć już za półtorej tygodnia. Mam nadzieję, że udało mi się Was delikatnie zachęcić do wzięcia udziału w tym wydarzeniu. Mało tego, dzięki organizatorom możemy zorganizować konkurs, którego główną wygraną będą 3 wejściówki. Jak wziąć udział w konkursie? Wystarczy być subskrybentem tego kanału i napisać w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony koral oraz dlaczego. I wylosujemy 3 osoby, które wygrają właśnie taką pojedynczą wejściówkę na targi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia!